I mamy kolejne zadanie. Dany jest trójkąt równoramienny ABC, w którym AC równa się BC. Dwusieczna kąta BAC przecina bok BC w punkcie D. Że trójkąty ABC i BDA są podobne. Zobacz rysunek. Oblicz miarę kąta BAC. Więc tak, co my wiemy? Że tak, to jest trójkąt równoramienny. Czyli tu ma ramiona, ale nas interesują kąty, czyli ten kąt i ten kąt jest taki sam. Nazwijmy sobie go alfa. Czyli tu też jest alfa. Ale co tu się wydarzyło? Dwusieczna kąta. Czyli tak naprawdę tu mam alfa pół i tu mam alfa pół. Kolejna sprawa. Te trójkąty ABC, czyli ten duży, do tego małego ABD i tak ABDA są podobne, tak? Czyli co to wszystko znaczy? To znaczy, że tu musi być też kąt alfa. Dlaczego? Bo one muszą być równoramienne, bo to są kąty, znaczy to jest podobne, tak? I co dalej wiem? Że suma miar kątów wewnętrznych w trójkącie wynosi 180 stopni, czyli jak zrobię alfa plus alfa plus alfa pół równa się 180 stopni, tak? Mnożę to razy 2, żeby pozbyć się tego, czyli mam 2 alfa plus 2 alfa plus alfa równa się 360 stopni. Czyli mam 5 alfa równa się 360 stopni. Więc teraz wystarczy, że nasze 360 stopni podzielimy na 5 i otrzymujemy, że alfa równa się 72 stopnie. Koniec zadania, zapraszam na kolejne.